Cześć, ja jestem Wiktor i dzisiaj mam wielką przyjemność opowiedzieć Wam o książce Samuela Gwynne'a Wrzask Rebeliantów. Zapraszam. Książka, którą mam przed sobą, wyszła nakładem wydawnictwa Czarnego, który prowadzi tak zwaną serię amerykańską. Jeśli spojrzycie na inne książki z tej serii, to one wszystkie mają zasadniczo taki sam charakter, jeśli chodzi o okładkę, o układ, o papier, o kształt, więc jeśli będziecie je sobie kupować, to prawdopodobnie wypełni Wam się tak ładnie i to będzie bardzo estetycznie wyglądać na półce, ale przecież nie po to kupuje się książki, przynajmniej z tego, co ja wiem. Autorem tłumaczenia był pan Jan Dzierzkowski. Książka wyszła w 2017 roku. Warto powiedzieć też, że Samuel Gwynne napisał inną książkę, dokładnie dotyczącą Komanczów, która też została wydana nakładem wydawnictwa Czarnego, bodajże nawet w tej samej serii. Pan Samuel Gwynne jest historykiem i dziennikarzem, który zajmuje się fragmentem historii Stanów Zjednoczonych. W tym przypadku mamy dość nietypowy po prostu temat, ponieważ jest to biografia Thomasa Jacksona, generała Konfederacji. W Polsce ogólnie wojna secesyjna ma trochę fanów wewnątrz tego wąskiego grona ludzi, którzy interesują się historią i zwykle niestety napotyka się tam na szczurów. Osoby, które zasadniczo bardzo mocno wypaczają historię na potrzeby własnych poglądów i kontynuują myśl w tak zwanej doktrynie Lost Cause'u. W Stanach Zjednoczonych powstało takie pojęcie Lost Cause, stracona sprawa, które dotyczy wybielania kwestii wojny secesyjnej, czyli północ wcale nie była taka dobra, południe wcale nie było takie złe i mamy mnóstwo przykładów kulturalnych, chociażby film Przeminęło z wiatrem czy Narodziny Ameryki. Ten film to w ogóle jest straszną brednią, ponieważ doprowadził również do jakby odnowy Ku Klux Klanu. W każdym razie kontynuuje się taki mit, że tak, Lincoln wcale nie był zwolennikiem zniesienia niewolnictwa, ta wojna nie wybuchła praktycznie ze względu na niewolnictwo i to są prawdy i półprawdy. Tylko że one są podane w taki sposób, żeby przedstawić jedną stronę w sposób, jakby była niewinna, bardzo często powielając pewne błędy myślowe. Ja również uważam, że nie można patrzeć na Lincolna jako osobę, która jest bezkompromisowo czysta i on od początku wywołał tą wojnę, to znaczy wywołał, przecież to Konfederację zaczęli. Jakby doprowadził do tej wojny ze względu na to, że chciał jakby zniszczyć niewolnictwo. Proklamacja emancypacji wyszła w roku 1863, pojawiała się w kręgach republikanów, w szczególności tych radykalnych republikanów już znacznie wcześniej.
Niemniej Lost Cause jest bardzo popularnym stwierdzeniem. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dostajemy tutaj ponad 640-stronnicową biografię jednego z najważniejszych generałów Konfederacji poza Robertem Lee. I wydawać by się mogło, że będzie to czysta pochwała Konfederacji. Otóż tak nie jest. Thomas Jackson nie jest przedstawiany jako negatywna postać, bo z pewnością sam kontekst wojny jest bardziej szeroki. Dostajemy mnóstwo informacji o tym, że on poszedł na tą wojnę nie ze względu na to, że uznawał, że należy zachować <laughs> jakby niewolnictwo, tylko dostajemy informację o tym, że poszedł na nią, ponieważ Stany Północne, Armia Federalna zaczęła jakby mocno naciskać na te Stany Południowe dla XIX-wiecznych Amerykanów. Zresztą dla XX i XXI-wiecznych tak samo. Bardzo często przywiązanie do stanu, w którym żyją, jest większe niż do ogółu kraju federalnego. Dla nich rząd federalny jest mniej istotny niż rząd stanowy. To jest taki kazus bardzo zdecentralizowanego kraju. Są różne przykłady decentralizacji. Czy ta jest dobra, nie wiem, nieważne. Biografia Jacksona jest potężna, mimo że większość, mniej więcej od 150 strony, skupiamy się wyłącznie na działaniach wojny secesyjnej przez pierwsze 3 lata, ograniczonej do kampanii Jacksona. Jackson był obok Lee, jak już mówiłem, jednym z najważniejszych generałów Konfederacji, z pewnością najbardziej popularnym. Ludzie, jak widzieli go, gdy przejeżdżał z armią, witali go jak bohatera. Niektórzy nawet mówili, że gdyby Jezus przyszedł na ziemię południową, do Alabamy czy Teksasu, prawdopodobnie nie zostałby tak przywitany jak Thomas Jackson. Jest to historia człowieka bardzo przywiązanego do rodziny, cichego, bardzo długo określanego jako głupi, brudny, specjalnie nie dbał o wygląd, był dość kiepskim wykładowcą, ponieważ przed wojną wyszedł z armii i zajął się wykładaniem na Uniwersytecie Wojskowym w Virginii. No i to jest dość ciekawe, że jak wojna potrafiła zmienić człowieka, albo wygląd i opinię na temat człowieka, który znalazł się w ferworze walki, ponieważ Jackson w ogóle wygrywał mnóstwo albo remisował mnóstwo walk, które były przez wielu skazanych na porażkę. W Dolinie Shenandoah, która jest tu bardzo mocno opisana, bardzo szeroko opisana, no praktycznie większość walk toczył przeciwko znacznie silniejszemu przeciwnikowi. Federalni mieli bardzo dobrą broń w postaci karabinów z pociskami mini, podczas gdy południowcy mieli zwykle starą broń, przestarzałą, o ponad 100 metrów mniejszym zasięgu.
No i wychodzi z tego wszystko dość interesująca historia nie tylko o samym człowieku, bo też zastanawiałem się, dlaczego ja mam przeczytać książkę o generale Konfederacji, skoro niespecjalnie jakby w szerszym kontekście może to być ciekawe, ale sama historia może być mega nudna. Samuel Gwynne poprowadził to niesamowicie wokół historii na temat życia Thomasa Stonewall Jacksona. Dowiadujemy się o tym, jak wyglądały stosunki obyczajowe na południu, jak wyglądała musztra i szkolenie wojskowe, jak wyglądały możliwości prestiżu społecznego i pozyskania go, bo Jackson też pochodził z dość biednej rodziny, zresztą rodziny, która się rozpadła, bo jego ojciec był hazardzistą, a sam wzbił się w lokalnej społeczności na naprawdę spore wyżyny, był jedną z najważniejszych osób. Nie mówiąc już o tym, co uzyskał swoją śmiercią waleczną w trakcie wojny secesyjnej. Historia opisana przez Gwynne'a więc opowiada nam bardzo szeroki kontekst. Opowiada nam o dlaczego w ogóle doszło do tej wojny, co się stało, że ona wybuchła, jak wyglądało życie obyczajowe, wyglądało życie społeczne, wyglądało życie niewolników, bo jest tutaj bardzo dużo powiedziane o niewolnikach. Zresztą sam Jackson miał niewolników tutaj akurat, ale jest na przykład wspomniane, że traktował ich dobrze, a jak zmarła jego niewolnica, to nawet wpłacił za nią na mszę i opłakiwał razem z żoną. Dla mnie mimo wszystko, może i to się wydaje miłe, nie? Ale jednak dalej wpisywano tych ludzi w inwentarz zwierząt hodowlanych. Nie fajnie. Więc większość osób nie sięgnie po tak grubą po prostu księgę, cegłę, która opowiada potężne, po prostu różne, nie potężne, różne historie, naprawdę niesamowicie zróżnicowane. Ale jeśli interesuje Was wojna secesyjna, jeśli choć trochę chcielibyście zdobyć szerszy kontekst, dlaczego ludzie decydowali się walczyć w takich, a nie innych sprawach, z pewnością znajdziecie tutaj odpowiedź. Chyba to wszystko, co mogę o niej powiedzieć. Dla mnie, osoby, która coś tam kiedyś czytała o wojnie secesyjnej, starałem się unikać pewnych uproszczeń w jedną lub drugą stronę. No, bardzo mi to przejaśniło, tak? Naprawdę niesamowite. Ja wam polecam, ale nie łapcie za tą książkę, jeśli was temat po prostu nie interesuje, bo was po części chyba nie zainteresuje. To jest jednak 640 stron. Warto może jednak zacząć od czegoś prostszego, na przykład Wikipedia albo inne książki, choć w Polsce jest z nimi dość duży problem. Trzymajcie się cieplutko i cześć!